Dzień dobry, z tej strony Michał Nowicki, firma Ulnow. Chciałem dzisiaj Państwu zaprezentować naszą nową dennicę uniwersalną. Można ją wykorzystać w każdym rodzaju gospodarki. Może troszkę zaczniemy inaczej dzisiaj. Tutaj mamy nowe frezy w naszych korpusach. Na dół to, co przyspieszy bardzo i pomoże podczas pracy na pasiece. Powoduje to nieniszczenie krawędzi korpusów. Dół te można bardzo łatwo podważyć to, gdy pszczoły zakitują. No i wracając do naszej dennicy, tutaj mamy wkładkę, oczywiście ograniczającą wylot. Można ją ustawić na duży wylot. Tu jest mały wylot, proszę bardzo. Okay. Oczywiście wylotek jest zamykany na czas transportu bądź produkcji odkładów, co bardzo to przyspiesza. Przyspiesza to całą pracę na pasiece. Właśnie nad tym najbardziej się skupiamy, tworząc nasze ule, żeby były lekkie, solidne, oczywiście stabilne. No i jak najczas, czas, jak najkrótszy był czas pracy podczas pracy przy nich, ponieważ powoduje to wzrost opłacalności całej pasieki, prawda? Nasze ule również mają jak najbardziej ograniczony, e, ograniczony swój wymiar zewnętrzny, aby ich jak najwięcej weszło na przyczepkę, czy na jakikolwiek inny środek transportu, co również powoduje to, że możemy zabrać więcej uli, szybciej, szybciej można je wywieźć i również to wpływa na opłacalność całej naszej pasieki. No jak już mówiłem, wylotek jest zamykany, tutaj jest zapinany na haczyki. Ok, teraz go otwórzmy. No i dennica uniwersalna, jak to dennica uniwersalna, musi również mieć funkcję poławiania pyłku. I ta również taką funkcję posiada. To, proszę bardzo, włożymy tutaj cały poławiacz, całą wkładkę do poławiania pyłku. Tutaj mamy otwory na trutnie, dla trutni, żeby mogły sobie wylecieć. Wiadomo, tutaj tędy pszczółki wchodzą. Na tej kracie gubią pyłek i pyłek spada na dół. Teraz obrócimy całą naszą dennicę z korpusem. Jak to wygląda z tyłu? Z tyłu są haczyki, które można obrócić, aby zabezpieczyć tą szufladę przed wylatywaniem podczas pracy przy tych ulach. Tutaj mamy standardową wkładkę do kontroli osypu warrozy wykonaną z trzy milimetrowego P C V.
Tutaj mamy kratę, bardzo solidną, ocynkowaną. Tutaj można z łatwością i bardzo śmiało położyć sobie rozpaloną tabletkę apiwarolu, zamknąć taką kratę i można przy następnego ula na dziesięć piętnaście sekund, może nawet i przesadzam, będzie trwało leczenie jednej rodziny. Jak wiadomo, występuje ryzyko zakitowania tutaj tego przez pszczoły, ale tym proszę się nie przejmować, temu też zapobiegliśmy. Wystarczy właśnie w ten frez tutaj, który jest tu wykonany, który ma w sumie dwa trzy milimetry, włożyć dłuto, to przekręcić, ten nam korpus się delikatnie uniesie do góry i wtedy można śmiało wyciągać sobie tą kratę. Wracając do jej funkcjonalności pod względem pławienia pyłku, możemy również założyć, o proszę bardzo, pełen zestaw już mamy do pławienia pyłku. Możemy założyć tutaj półeczkę z siatką. Siatka jest to, siatka jest pleciona, wykonana z ocynku, bardzo solidna, dosyć gruba, także posłuży nam na wiele lat, jest wytrzymała. Zasuwamy tutaj tą półeczkę i już możemy poławiać pyłek. No teraz wracając do tematu. Dlaczego mówię, że dennica jest uniwersalna? Ponieważ ta dennica ma jeszcze jedną funkcję. Mianowicie można również tą dennicę, trzeba obrócić tylko, wyciągniemy poławiacz pyłku. Ok. Ta dennica ma jeszcze jedną funkcję. Mianowicie można, jeżeli ktoś sobie życzy, zastosować również sklejkę. Prawda? Wiadomo, że niektórzy pszczelarze lubią pracować przy dennicach pełnych, nieosiatkowanych. Proszę bardzo, tutaj zamykamy to. Już mamy dennicę pełną, wentylacja wiadomo odbywa się tutaj tymi sitopająkami i również można w bardzo łatwy sposób wyciągnąć tą całą szufladę, położyć tutaj sobie yy, zatworki, tak, zatkać tutaj te pajączki i ponownie włożyć, co powoduje bardzo szybką pracę przy tych ulach. Jest ona bardzo wygodna, ponieważ się nie nadźwigamy, nie nasiłujemy z tymi korpusami. Tak samo, prawda, zimą. No, nie zimą, wiosną, po pierwszym oblocie, czy przed pierwszym oblotem, prawda? Każdy pracuje przy pszczołach według swojej własnej gospodarki, stosując te kraty, O, proszę, zasuniemy, prawda? Przechodzimy przed pierwszym oblotem, czy po, zależy, jak już mówiłem, każdy pracuje jak uważa. Wyciągnąć taką siatkę, możemy ją wyczyścić z osypu do wiadra czy jakiegoś pojemnika zimowego i ponownie umieścić w ulu, bądź wziąć drugą na wymianę, a tą odkazić. No, również nie trzeba dźwigać całego ula, wymieniać całej dennicy, wystarczy wyczyścić sobie siatkę i mamy dennicę czyściutką. Bardzo dużo pszczołom ujmujemy pracy. Także dziękuję bardzo Państwu za uwagę. Do widzenia, pozdrawiam Państwa.